Zadanie trzecie, nowa formuła, matura majowa. Wzdłuż osi jednorodnego walca o masie m i promieniu r przechodzi cienki pręt, wokół którego walec może się obracać. Do tego pręta przymocowano cienką nierozciągliwą linkę, którą przewieszono przez bloczek. Na końcu linki zawieszono ciężarek o masie m, równej masie walca. Początkowo walec był unieruchomiony i spoczywał na stole. W pewnej chwili walec ciągnięty przez linkę rozpoczął ruch i toczył się dalej bez poślizgu po poziomej powierzchni stołu. Opisaną sytuację ilustrują rysunki 1 i 2. No i tu jeszcze mamy informację dodatkową, czyli to, co jest charakterystyczne dla matur, a nie dla zbiorków, czyli mnóstwo informacji ekstra, żeby się nikt nie przywalił. Do analizy zagadnienia przyjmij model zjawiska, w którym moment bezwładności walca względem jego osi symetrii jest równy 1/2 mr kwadrat. Pomijamy masę linki, masę bloczka oraz masę pręta na osi symetrii walca. Zakładamy, że ruch walca i ciężarka odbywa się w układzie inercjalnym. Siła tarcia statycznego T między walcem a powierzchnią stołu nie osiągnęła wartości maksymalnej. Pomijamy inne, to znaczy oprócz tarcia statycznego opory ruchu układu. No i dobra. Po kolei. Wiemy, że to jest walec, znamy jego masę, jest podane w treści zadania, znamy też R, czyli będziemy mogli to wykorzystywać. Tutaj nam mówią w tym podpunkcie, że mamy pominąć masę linki, bloczka oraz masę pręta i tak dalej, i tak dalej, czyli o masa tego dziadostwa, masa tego dziadostwa i o tego tutaj bloczka, który jest przyczepiony, nas nie interesuje. To możemy sobie pominąć, nawet musimy to zrobić. Ok, skoro wiemy, że to jest walec, to tak jak tutaj wcześniej zaznaczyłem, podali nam wartość tego momentu bezwładności, więc widzisz, że też nie musisz go pamiętać, tylko masz podanego go na tacy. No i co się dzieje ciekawego? Pierwsza rzecz, która się dzieje ciekawo, to jest oto zdanie. W pewnej chwili rozpoczął ruch i toczył się dalej bez poślizgu. Zobaczcie, że to jest podkreślone. Co jest podkreślone, czytamy 2 albo 3 razy, bo znaczy, że to jest super ważne. Co to znaczy, że bez poślizgu? To znaczy, że jak był walec, o powiedzmy, to jest walec, chociaż to jest obręcz bardziej niż walec, więc trochę kiepski przykład, to gdyby był poślizg, na przykład po tej dłoni, to on by się mógł poruszać tak, albo jakoś tak i trochę ślizgać. Jeżeli jest bez poślizgu, to on się tylko kręci, toczy. Ok? Czajmy bazę. A praktycznie to nas informuje, że nie będzie tak zwanego tarcia kinetycznego, czyli że to nie będzie tarło, bo się porusza jedno o drugie, tylko będzie tarcie statyczne, które będzie pozwalało temu ciału się toczyć. O dobra, ale o tym za chwilę. Albo nawet już w tym momencie, bo o tym mówi kolejna kropka. Siła tarcia statycznego między walcem a powierzchnią nie osiągnęła, i to też jest podkreślone, czyli to jest super istotne, żeby uwzględnić ten warunek w rozwiązaniu później zadania, nie osiągnęła wartości maksymalnej. Czyli rozważamy tarcie statyczne, nie kinetyczne. Ok, no i mamy pominąć jakieś inne pierdoły typu opory ruchu układu.
Nie wiem, opory ruchu powietrza przykładowo. Dobra, mamy informację wstępną ogarniętą. Rysunki widzimy, jak to mniej więcej wygląda. Przechodzimy do zadania 3.1. Prawda czy fałsz? Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Zaznacz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, lub F, jeżeli jest fałszywe. Jedyneczka. Gdy walec toczy się bez poślizgu, to w czasie jednego obrotu przebywa drogę o długości 2πr. 2πr to dla osoby, która ogarnia matematykę na poziomie podstawowym, to wiemy, że to jest obwód. Obwód na przykład tego walca. Więc czy rzeczywiście to jest 2πr? No dobra, weźmy sobie taki walec. To trochę znowu jak przypomina jak obręcz, ale wyobraźmy sobie, że jest czymś wypełnione w środku.
A dokładnie wypełniony.
Bo to walec, a nie obręcz. No i teraz niech to zgięcie to będzie jeden charakterystyczny punkt tego walca. Przykładam go tutaj na 0. Próbuję zrobić pełen okrąg tym skubańcem. Dobra, może mi się uda. I dojechaliśmy mniej więcej do 21. Tyle skubaniec przejechał podczas jednego obrotu. Sprawdźmy w takim razie, czy to 21 jest równe obwodowi tego dziada. No i jest. 21. Jaki wniosek z tego? No oczywiście prawda. Podpunkt drugi. Energia kinetyczna ruchu postępowego walca jest większa od energii kinetycznej ruchu obrotowego walca względem jego osi. Ok, no to porównajmy sobie te dwie energie. Energia kinetyczna ruchu postępowego i weźmy sobie energię kinetyczna ruchu obrotowego. Jeżeli chcielibyśmy sobie zapisać wzorami, to to by było mv kwadrat przez 2, natomiast tu by było i omega kwadrat przez 2. My wiemy, że dla walca z treści zadania moment bezwładności to jest 1 druga mr kwadrat, więc spróbujmy sobie to podstawić. To sobie przepiszę, czyli dalej energia kinetyczna ruchu postępowego to jest mv kwadrat przez 2. Natomiast za i podstawię 1 drugą mr kwadrat, dopiszę to omega kwadrat i jeszcze podzielę sobie na 2. No i teraz obczajcie jeszcze jedną rzecz. My wiemy, że v to jest omega razy r. Jeżeli teraz podniesiemy v do kwadratu, to tu też trzeba pasowałoby to podnieść do kwadratu. Jeżeli popatrzymy sobie teraz na to, czyli mamy, że omega kwadrat razy r kwadrat daje nam v kwadrat. O, zobacz, r kwadrat razy omega kwadrat, czyli to jest tak naprawdę v kwadrat. Przepiszę to jeszcze raz. Okay, 1 druga dzielone na 2 to jest 1 czwarta mv kwadrat. No i teraz jeżeli się temu dobrze przyjrzysz, to to jest energia kinetyczna ruchu postępowego, natomiast oto jest energia kinetyczna ruchu obrotowego. Ta cała energia dzieli się w taki sposób. No i teraz ewidentnie widać, że oto to jest 1 druga, a to jest 1 czwarta, czyli oto energia kinetyczna ruchu postępowego jest większa. Energia kinetyczna ruchu postępowego walca jest większa od energii kinetycznej ruchu obrotowego. Tak, to jest prawda. No i zostaje jeszcze trzeci podpunkt. Energia potencjalna opadającego ciężarka zamienia się w całości na energię kinetyczną ruchu postępowego walca i ruchu obrotowego walca. Czyli inaczej mówiąc, mamy sobie ten klocek. Ten klocek sobie spada w dół. Oczywiście on jest na jakiejś wysokości na początku, więc ma jakąś energię potencjalną, ale jak spada sobie w dół, to tą energię potencjalną traci i ta energia potencjalna zamienia się na coś innego.
No na pewno zamienia się na to, że o ten klocek się tutaj, ten walec się tutaj porusza w prawo, czyli ma jakąś energię kinetyczną ruchu postępowego. Dodatkowo skubaniec się kręci, więc ma jeszcze energię kinetyczną ruchu obrotowego. Ale czy tylko na te dwie? No nie, bo przecież ten o tutaj klocek, jak tutaj sobie trochę spadnie, to on na początku miał prędkość równą 0, ale tu już jakąś będzie miał. A tu jeszcze niżej, gdyby spadł, to będzie miał jeszcze większą prędkość, więc on przyspiesza. Więc tu nie miał energii kinetycznej, ale tu już ma energię kinetyczną. Więc ta cała energia potencjalna, którą on ma zgromadzoną, nie zamienia się tylko na energię walca, czyli energię ruchu postępowego, energię ruchu obrotowego, ale także i na energię kinetyczną od tego klocka, który tutaj spada w dół. Więc gdyby tu było dopisane w tej treści zadania i energię kinetyczną klocka, to byłoby prawdą, ale nie jest dopisane, więc jest fałszem. Zadanie 3.2, o zgrozo za 4 punkty, czyli dużo procentów można tu wykombinować, pewnie jakieś trudne zadanie. No zobaczmy zresztą. Wyprowadź wzór pozwalający wyznaczyć wartość A, czyli przyspieszenia ciężarka, w zależności tylko od wartości G, czyli przyspieszenia ziemskiego, więc jakieś rozwiązanie musi być typu A równa się coś tam, coś tam G, sinus G, 80, 150, no nie wiem, ale A równa się coś tam, coś tam G. Zapisz odpowiednie równania i przekształcenia oraz podaj w ramce na dole strony postać tego wzoru, czyli tu mamy podać i zapisać, to jest dość istotne. Mamy nawet wskazówkę, zadanie za 4 punkty, ale nam to jeszcze podpowiadają, no super, fajnie. Skorzystaj z zasady zachowania energii mechanicznej układu, ok, lub skorzystaj z drugiej zasady dynamiki dla ruchu postępowego walca, dla ruchu obrotowego walca i dla ruchu postępowego ciężarka. Ok, czyli to zadanie można rozwiązać na dwa sposoby. I my też sobie na dwa sposoby rozwiążemy. A co tam? Pierwszy to będzie z tych zasad. No i teraz jak się za to wziąć? Ano pewnie w taki sam sposób jak za każde zadanie, które się bierze z bryły sztywnej, czyli trzeba pewien algorytm rozwiązywania sobie tutaj ustalić. No i jak on wyglądał? No po pierwsze trzeba się zastanowić, jak to się rusza z przyspieszeniami, jednostajnie, czy coś się kręci, czy nie. No to tak, ten ciężarek pewnie ciągnie w dół i on będzie spadał, ale nie z przyspieszeniem g, tylko z jakimś przyspieszeniem a w dół. No to dobra, jak on spada w dół, to ruchem postępowym ten nasz tutaj walec też się będzie z takim samym przyspieszeniem A poruszał. Dlaczego z takim samym? Bo ten ciężarek w jakiś sposób cudownie nie ucieka od tego klocka. Ta linka nasza się nie rozciąga, żeby ten nagle mógł bardziej uciekać niż ten go gonić, tylko tyle, ile ten spadnie w dół, no to ten się przesunie w prawo. To jest w miarę oczywiste. Mam nadzieję. Ten walec jeszcze dodatkowo się skubaniec kręci i to kręci się z jakimś przyspieszeniem kątowym epsilon, ok? I cała impreza leci w prawo w przypadku tego walca. No to jak już wiemy, jak coś się rusza i wiemy, że to będą jakieś ruchy jednostajnie przyspieszone, no to pasowałoby w drugim kroku narysować siły, które działają na te ciała. No to na pewno na ten ciężarek działa siła ciężkości. Napiszę FC Konkretnie równe M razy G. Masa tego ciężarka razy G. No ale ten nasz klocek, ciężarek, nie spada sobie swobodnie, bo trochę go tutaj hamuje linka. Więc tu linka, a dokładnie jej naciąg, działa w górę. Oczywiście ten naciąg jest mniejszy niż siła ciężkości, dzięki temu to ciało może spadać w dół z pewnym przyspieszeniem, no ale jest. Naciąg jest. Ten sam naciąg, bo to wynika z trzeciej zasady dynamiki Newtona, jest także i tutaj. Dlaczego możemy napisać ten sam naciąg? Bo w niektórych zadaniach piszemy różne naciągi. A z bardzo prostego powodu. Zobacz, tu jest bloczek, ale w treści zadania napisali nam, że mamy pominąć masę bloczka tak naprawdę, czyli on nie ma żadnego momentu bezwładności. Można by nawet powiedzieć, że się nie kręci, albo inaczej to jego kręcenie jest dla nas nieistotne. W związku z tym ta sytuacja to jest bardzo analogiczna do takiej, gdybyśmy mieli jedno ciało i drugie ciało po prostu bezpośrednio połączone ze sobą liną, pomiędzy nimi nic nie ma. No i teraz jak one są połączone ze sobą liną, to takich zadań, mam nadzieję, że rozwiązywałeś miliony. Z trzeciej zasady dynamiki Newtona wiemy, że jeżeli lina ciągnie ciało, to też jest ciągnięta przez to inne ciało, czyli TN i TN będą takie same. Jeszcze raz podkreślam, gdyby tu był walec, bloczek, który się kręci, który ma moment bezwładności, nie można byłoby napisać, że to N równa się temu N-owi. Wtedy te N by były różne, bo skoro to się kręci, to musiałby istnieć jakiś moment wypadkowy. W tym przypadku nie ma, więc sytuacja łatwiejsza. No dobra, ale to jeszcze nie wszystkie siły, które tutaj działają, bo wiemy, że o ten nasz walec się kręci. A kręci się dlatego, że działa na niego tutaj tarcie. O, może trochę za duże to tarcie narysowałem. Narysuję mniejsze, przyłożę go tutaj w tym miejscu, gdzie ono faktycznie działa. Ok, tarcie statyczne działa w lewo. Oczywiście te dwie siły, zobacz, gdybyśmy je rysowali, one nie mogą być też sobie równie, bo realnie to ciało przesuwa się w prawo z pewnym przyspieszeniem a. Ok? Więc N musi być większe T. Gdyby w zadaniu było istotne rysowanie sił, ich wielkości, to rzeczywiście musimy na to zwrócić uwagę. Tu akurat nie ma, jest rysunek poglądowy, więc mogłoby być źle narysowane, ale po co rysować źle, jak można dobrze. I to jest drugi etap. Mamy narysowane siły. Jak mamy narysowane siły, no to trzecim etapem jest wypisanie wzorków równań dla każdego z ciał. Tyle, ile się da. Zacznijmy od ciężarka. Wiemy, że siła wypadkowa w przypadku ciężarka to jest siła grawitacji minus naciąg. I pierwsze równanie dla ciężarka mamy. Jeżeli weźmiemy sobie teraz walec i chcemy znowu napisać drugie równanie, ale też dla ruchu postępowego, to powiemy, że w tym przypadku siła wypadkowa, nazwę ją jakoś 2 na razie, żeby to trochę to rozróżnić, to będzie tak naprawdę naciąg, który ciągnie w prawo minus tarcie. Tarcie ciągnie w lewo, naciąg w prawo, więc siła wypadkowa to jest różnica tych dwóch sił. Ale dla tego ciała mogę napisać jeszcze trzecie równanie. To równanie już takie bardziej z bryły sztywnej, wiedząc, że to ciało się kręci, kręci się z jakimś przyspieszeniem, a więc na pewno wiemy, że na niego działa jakiś moment wypadkowy. Ten moment wypadkowy to jest ramię, czyli w naszym przypadku R razy tarcie. Zobaczcie. Faktycznie, tu jest oś obrotu, tu jest jakieś ramię, to ramię jest równe konkretnie promieniowi tego naszego walca, no i tarcie.
Pod kątem 90 stopni siła do ramienia, więc nie musimy żadnych sinusów tutaj dopisywać. No i mamy moment siły, który powoduje, że to wszystko się będzie nam pięknie, ładnie kręciło. Napiszmy teraz precyzyjnie i dokładniej, co się kryje pod odpowiednimi wielkościami. Siła wypadkowa dla naszego ciężarka o masie M to będzie MA. Siła grawitacji mg, natomiast naciągu nie znamy, więc go sobie zostawiamy. To samo będzie w drugim przypadku. Siła wypadkowa, wiemy z treści zadania, że zarówno walec, jak i ciężarek mają tą samą masę, więc napiszemy MA równa się N i tarcia także nie znamy, więc sobie zostawimy w tym przypadku. No i zostaje nam ta najciekawsza rzecz z bryły sztywnej. No i tutaj wiemy, że zawsze trzeba zrobić kilka kroków, przynajmniej taki jest algorytm rozwiązywania większości zadań z bryły sztywnej, jak są te bloczki. Czyli trzeba wiedzieć po pierwsze, że moment wypadkowy to jest nic innego jak przyspieszenie kątowe razy I. Ok? I jeszcze jedną rzecz pasowałoby tutaj wiedzieć, że moment bezwładności, i to było podane w treści zadania, to jest 1 druga mr kwadrat. Oczywiście w tym przypadku dla walca. No i teraz zobacz, jeżeli to znasz, to możesz porobić sobie pewne ciekawe rzeczy. Na przykład oto, czyli moment wypadkowy, podstawić tu, a to I pewnie podstawić tu. I mamy coś takiego. Epsilon I, czyli tak naprawdę 1 druga mr kwadrat równa się r razy t. I kolejny krok, no to znowu trzeba sobie zajrzeć do kart wzorów albo pamiętać, że jak się rozwiązuje te zadania z bryły sztywnej, to w pewnym momencie dochodzi się do czegoś takiego, że ten epsilon to jest a przez r. Czyli można ze sobą połączyć przyspieszenie kątowe z przyspieszeniem liniowym taką zależnością. No i to sobie elegancko także tutaj podstawiamy w to miejsce. No i mamy a przez r razy 1 druga mr kwadrat to się równa r razy t. Dużo tych r-ów tutaj jest, więc warto byłoby to poskracać. Na pewno skrócę to r z tym r-em, a jeszcze mogę to r z tym r-em skrócić i nagle okazuje się, że mamy dużo przyjemniejszą formę, czyli 1 druga ma równa się t, albo inaczej mówiąc, poznaliśmy już, jak to tarcie wygląda, albo jakim wzorem ją można opisać. I wcale nie trzeba tu współczynnika tarcia, zobacz. 1 druga MA to będzie tarcie. No dobra, ale my w zadaniu chcemy policzyć A, a dokładnie wyprowadzić wzór na A, więc zobaczmy sobie, gdzie to A występuje. No o, tu występuje, tu występuje i tu występuje. We trzech wzorkach występuje. Ale dodatkowo, gdybyśmy się temu przyjrzeli, to te równania mają więcej niewiadomych, bo my jeszcze nie znamy n, które jest tu i tu, i tak naprawdę nie znamy też tarcia, które jest tu i tu. Na szczęście, jak popatrzymy sobie na te równania, to mamy trzy równania i trzy niewiadome, więc matematycznie jest to jak najbardziej do rozwiązania i do rozkminienia. Jak się za to zabrać, to trzeba popatrzeć, które jest najtrudniejsze. Najtrudniejsze chyba jest to, które ma najwięcej niewiadomych, czyli to środkowe. A więc fajnie byłoby na przykład z jednego równania wyznaczyć, i tu mi się wydaje, że fajnie by było wyznaczyć n i podstawić w to miejsce, a z tego równania już nie musimy nic stricte wyznaczać, bo mamy to t wyznaczone i też podstawić w to miejsce. Wtedy będziemy mieli wszystko zapisane w jednym równaniu przy pomocy jednej niewiadomej.
A. No to dobra, wyznaczam sobie N, przenoszę na drugą stronę, tu mi zostaje mg minus ma i teraz o to będę mógł sobie wstawić łotu. Tarcie natomiast mam już wyznaczone, więc łoto to mogę sobie podstawić to. Przepiszmy tu, co tu nam wyszło. Ma równa się N, czyli mg minus ma. Natomiast tarcie to było minus 1 druga ma. Wszystko, co ma A na jedną stronę, w tym przypadku na lewą, czyli mam, że MA plus MA plus 1 druga MA równa się MG. Jeżeli ten MA pododajemy do siebie, to mamy MA plus MA, 2MA i jeszcze połówkę do 2, to mamy 2,5, czyli to jest 5 drugich MA równa się MG. Elegancko M nam się teraz skróci, mamy, że 5 drugich A równa się G. Mnożymy to razy 2 piąte, czyli A równa się 2 piąte G. I voilà, zadanie rozkminione, mamy wyprowadzony wzór na A. Pamiętamy, żeby to podstawić jeszcze w tym miejscu i ciach, 4 punkty zgarnęliśmy jednym sposobem. Tym chyba łatwiejszym. Pora na drugi. Z energiami. Jak do tego energię wykorzystać? A no dobra, popatrzmy na te jeszcze nasze wzorki, które tutaj mamy i co my wiemy? My wiemy, że to ciało, ten ciężarek jest na początku na jakiejś wysokości h. Z tej wysokości h będzie spadał, dopóki nie przywali w koniec stołu, który pewnie jest tu, ale na moim rysunku jest tu, bo ja nie wiem, gdzie jest koniec stołu. Niech będzie tu, a co tam nie będzie, jest jakaś h. Ok? No i co my wiemy? Wiemy, że na początku energia układu to tak naprawdę jest energia potencjalna od tego naszego klocka. On ma w sobie jakąś energię potencjalną, jak to puścimy albo jak to zacznie się ruszać, to ta energia potencjalna zamienia się w inne rodzaje energii. Po pierwsze, jak to spada, to przyspiesza, więc ten klocek nabiera trochę prędkości, a więc ta energia potencjalna jego zamienia się też w energię kinetyczną naszego ciężarka, ale dodatkowo ta energia potencjalna powoduje rozpędzanie się tego walca i jeszcze jego kręcenie, a więc zamienia się ona na energię kinetyczną ruchu postępowego i energię kinetyczną ruchu obrotowego tego naszego walca. Gdybyśmy chcieli to zapisać tak ładnie, to byśmy powiedzieli, że energia potencjalna tego naszego klocuszka ciężarka to jest tak naprawdę energia kinetyczna tego naszego ciężarka plus energia kinetyczna ruchu postępowego naszego walca plus energia kinetyczna ruchu obrotowego tego naszego walca. Tak powinno wyglądać równanie to energetyczne. I teraz co my wiemy? Energia potencjalna MGH, chociaż nie ma żadnego H w zadaniu podane, ale może się skróci albo jakoś to ogarniemy. No nie da się inaczej zapisać, trzeba MGH. Energia kinetyczna ciężarka, no to ciężarek ma masę M, powiedzmy jak już tam trochę spadnie z tej wysokości, to będzie miał prędkość V, mv kwadrat przez 2. Plus energia kinetyczna ruchu postępowego, no to walec ma też masę M i też się będzie poruszał z tą samą prędkością V kwadrat przez 2. Natomiast energia kinetyczna ruchu obrotowego i omega kwadrat na 2. Wiemy, że to jest walec, więc pamiętamy sobie, że dla walca I to była 1 druga mr kwadrat, więc od razu możemy sobie postawić pod to nasze równanie, czyli mamy MGH Tu od razu mv kwadrat dodam do mv kwadrat przez 2, czyli mam mv kwadrat. 1 druga plus 1 druga daje nam całość. No a tu mamy 1 drugą mr kwadrat omega kwadrat przez 2. Oczywiście ta 1 druga i ta dwójka zaraz nam dadzą 1 czwartą, natomiast my wiemy też z wcześniejszego wyprowadzenia, z poprzedniego zadania, że r kwadrat omega kwadrat to jest nic innego jak v kwadrat. Więc zamieniamy sobie elegancko łoto na łoto. No to jazda. Wkurzają mnie te ML, dopiero teraz zaczęły mnie wkurzać, więc się wszędzie skrócę, czyli podzielę przez M i mam GH równa się V kwadrat plus 1 czwarta V kwadrat, a więc to wychodzi, że to jest 5 czwartych V kwadrat. No i dobra, coś tam powyprowadzałem, do czegoś doszedłem, ale gdzie to A? No nie ma, więc trzeba to jeszcze wykombinować jakoś inaczej. No i co my wiemy? No wiemy, że ten nasz ciężarek, bo on jest tutaj bohaterem tego naszego wydarzenia całego, będzie spadał w dół, ale ważne jest, jakim ruchem spada w dół, a spada ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem a, pokonując drogę h i na końcu osiągając prędkość v, którą mamy w tych naszych zadaniach. Więc wykorzystajmy to, skoro już wiemy, że to jest ruch jednostajnie przyspieszony, to znamy dwa wzory na drogę, czyli S, w tym naszym przypadku droga to jest h, to będzie jakaś prędkość początkowa t plus at kwadrat przez 2. No i jeszcze znamy wzór na prędkość końcową, jakąś v, to będzie v0 plus at. Oczywiście w naszym przypadku ciało startowało z prędkością początkową v0 równą 0, więc tak naprawdę to i to nam się skróci i możemy te wzorki zapisać całkiem przyjemniej, czyli że h to jest at kwadrat przez 2, natomiast v to jest at. O, i pamiętamy, to ważne, to ważne, to ważne, zaraz będziemy to próbowali składać w kupę. Na początku zajmijmy się tymi dwoma równaniami z kinematyki, takie stricte co nam wyszły. Zazwyczaj jak mamy coś takiego, to t trzeba się pozbyć, bo nigdzie go nie ma w treści zadania, a tu jeszcze jest jedno do kwadratu, więc może ja z tego drugiego sobie wyznaczę t, a więc wiem, że t to jest v przez a i teraz to mogę elegancko podstawić o tu. Dobra, zróbmy to. Przez a kwadrat i to jeszcze trzeba podzielić na 2, a więc h wychodzi nam, że to jest v kwadrat przez 2a. Ok. No i teraz przyjrzyjmy się, tu jedno równanko i tu jeszcze do tego wracam, tu, które było wcześniej. Można to jakoś włożyć w kupę, pojawiło się to a, więc to, którego potrzebujemy, zarówno tu jest h, jak i tu jest h, więc fajnie można byłoby jedno w drugie podstawić. I tu jest jakiś v kwadrat i to też jest v kwadrat, więc miejmy nadzieję, że nam się skróci. Nie no, jeżeli ktoś ogarnia matematykę, to wie, że się skróci, ale no może ktoś jeszcze w tym momencie nie wiedział, więc słuchajcie. To, to wstawiamy teraz o tu. Czyli mamy, że G v kwadrat przez 2a równa się 5 czwartych v kwadrat. No i dobra, widać, że v kwadrat nam się skróciło. Skróci nam się też dwójka z czwórką, czyli tu tak naprawdę zostanie nie 2, tylko 1, a tu zostanie 2. Przepiszę sobie to. G przez A A tu nam zostaje 5 drugich. Odwrócamy to do góry girami, czyli jak odwrócimy licznik z mianownikiem tu, to mamy a przez g, a tu mamy 2 przez 5. Mnożymy razy g i mamy, że a to jest 2 piąte g i doszliśmy do tego samego równanka, tylko drugim sposobem. Voila, rozwiązane zadanie za 4 punkty, a łącznie ta wiązka zadań 4 punkty plus 2 punkty to jest 6, można było z bryły sztywnej zdobyć. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Masz pomysł, jak rozwiązać to zadanie jeszcze na inny sposób? Oczywiście obowiązkowo podziel się w komentarzu. Zostaw też suba, tak, bo to, jak to wszyscy mówią, pomaga algorytmowi. Nie wiem, czy pomaga, ale chyba rzeczywiście pomaga i wtedy te treści gdzieś tam się wyświetlają bardziej, a ja mam zajawkę, że mogę coś takiego tworzyć i ktoś to ogląda. Przynajmniej widzę, że się przydaje. A to jest ważne, żebym widział, że się przydaje, bo to mega motywuje. Trzymaj się, wirtualna piątka, hej!